Przepraszamy i proszę uwzględnić, że nasz film jest niskobudżetowy.
Bezbudżetowy.
No właśnie jest niskobudżetowy, bo tam musimy jakieś przynieść stroje czy coś tam. Ale jest tak beznadziejny, że aż niebudżetowy.
Proszę nie oglądać tego beznadziejnego filmu.
Zdecydowanie odradzam Państwu oglądanie tego beznadziejnego filmu. Te grubiańskie żarty i tak dalej.
Dialogi.
Dialogi.
Był to ten sam dzień i ta sama jego pora, kiedy wszyscy czworo wyskoczyli do szafy, aby się w niej schować. Z korytarza dobiegły ich głosy pani McCready zwiedzającej. Ale na szczęście nikt nie wszedł do garderoby, gdzie nie zostały odkryte. I byłby już naprawdę koniec tej historii. O nie, dzieci, nie ma ostatniej strony! To się wyrwał.
Wymyśl, babciu, zakończenie!
No dobrze. A więc...
Profesorze, profesorze! Edmund! Piotr, Santa, Woody, profesorze, pomóżcie nam! Wszystkie książki z Narni uciekły, nie możemy ich znaleźć! Proszę, pomóżcie nam w imieniu Narni i wszystkich naszych mieszkańców.
Aslanie,
pomożemy ci! Dziękuję, kamień spadł z serca. Nigdy ich nie dostaniecie. Tutaj mnie nie złapią.
O, książka!
Poddaj się! Kurczę! Złapali mnie!
Pomóż mi, Edmund! I ją do
O nie, zużyli mi drugą książkę. Jutro papier się skończył.
Ostatnia z książek.
Wow! To już prawie koniec.
Myślicie, że to już koniec? Poznajcie smak moich widelcy.
Widelców!
O nie! Biała czarownica!
To jest ostatnia książka. Uff.
W imię literatury!
Wielki Bobr uratował nas!
Las! Panie Bobrze, dawno cię nie widzieliśmy.
Wielki Bobrze!
Nie! Nie została mi już żadna książka. Co ja teraz zrobię? Nie!
Przegrała biała czarownico! Wszystkie książki są nasze! Odejdź!
Białej czarownicy została tylko sukienka. I to by był już
Babciu!
koniec.